Witam Was serdecznie. Dzisiaj zaczynamy naukę łapania ptaka za ogon, czy też łapania pawia za ogon. Zaczniemy ćwiczyć najpierw samą końcówkę, później przejdziemy do tej części pierwszej, troszkę trudniejszej. Przyjmijmy pozycję, lewa noga na bok, wdech i z wydechem przenosimy chi do tantien. Przyjmijmy pozycję T, nóżka do przodu, pozycja łuku, rączki z przodu, z wdechem cofamy je do siebie, z wydechem pchamy przed siebie. Wyobraźmy sobie, jakbyśmy z wdechem nabierali siły z tantien i rozpychali ją do przodu. Zobaczcie, pracujemy na nóżkach. Z wdechem przenosimy ciężar do tyłu, z wydechem do przodu. Może być Wam wygodniej robić ten ruch na początku w szerszej pozycji. Przyjmijcie szerszą pozycję. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Pracujemy na nóżkach, jesteśmy nisko. Przenosimy ciężar raz na tylną część, raz na przednią. Zmieniamy pozycję, to już znamy. Lewa stopa do przodu, prawa wraca. Robimy krok do przodu, pamiętamy najpierw pięta. Przyjmujemy pozycję, nabieramy i z wydechem pchamy. Wdech i wydech.
Zobaczcie, plecki proste. Nie pochylam się w ruchu ani do przodu, ani do tyłu. Przy wdechu nie pochylam się do przodu. Przy wydechu nie pochylam się do tyłu. Środek mojej ciężkości znajduje się w tantien. Przenoszę ciężar, pracując nóżkami. Plecki proste. Przenoszę ciężar tylko nóżkami. Wdech, nabieram. I z tantien wydech. Wdech i wydech. Spróbujmy wspólnie. Przyjmujemy pozycję. Pamiętamy, stoimy na szerokość naszych bioderek. Wdech i wydech. Oddychamy przeponowo. Z wydechem zaciskamy przeponę, czujemy opór, kiedy ręce pchamy do przodu. Pilnujemy pozycji, pilnujemy prostego kręgosłupa. Stańmy sobie w szerszej pozycji. Jest to dużo łatwiejsze przy tym ruchu, aby wyczuć przenoszenie ciężaru na nogach. Zmieńmy pozycję. Lewa stópka do przodu. Przenosimy ciężar na lewą nóżkę i idziemy na prawo. Wdech i wydech. Nie prostujemy do końca rączek. Tak naprawdę ręce stają się proste w momencie, kiedy nasze ciało cofa się już do tyłu.